Witamy na najbardziej inspirującej i największej konferencji branży internetowej w Polsce Forum IAB 2013. Jesteśmy podczas drugiego dnia tej konferencji, konferencji, która zgromadziła ponad 1000 osób. Osób związanych bezpośrednio z branżą internetową, osób, które dzięki branży internetowej prowadzą swój biznes, przedstawicieli działów marketingu, reklamodawców i wielu innych agencji, m.in. agencji interaktywnych. Podczas tego forum mamy do czynienia z ponad 50 różnymi prelekcjami, prelekcjami osób z zagranicy, które pokazują nam trendy światowe, ale również osób z Polski, które pokazują nam najciekawsze case'y, najciekawsze historie z polskiego internetu z ostatnich lat, zwłaszcza z ostatniego roku, ale również mówią o tym, w którym kierunku zmierza polski internet, jak się rozwija, w którym kierunku zmierza marketing online, jakie trendy są ważne, na co trzeba zwrócić uwagę w najbliższym czasie, w najbliższych latach. Zapraszamy za rok.